Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Carmen Bohol, Filipiny. Znowu nagrywałem z pół Q&A zrobiłem i głosu nie włączyłem. Więc zaczynam od początku. Zanim wezmę się za studnię, to mówię, usiądę, odpowiem Wam na pytania, bo kilka ich jest. Na wszystkie nie jestem w stanie, bo ten film by trwał pewnie z 2 godziny, albo przynajmniej z godzinę to na pewno. No a pewnie by się Wam nudziło taki film długi oglądać z odpowiedziami. <laughs> Także zaczynamy. Witam, pozdrawiam. Pytanie, czy w sklepach jest klima? Jest klima w niektórych sklepach, w niektórych nie ma. W lokalnych sklepach Sari Sari na przykład nie ma. Czy Danusia karmiła Vanessę piersią? Bo zdaje się, że nie. Nie wiem, Wioletka, jak ty to wywnioskowałaś, po czym, że Danika nie karmiła. Karmiła piersią Vanessę. Taka wielka miłość, dlaczego nie macie ślubu? Ślub nie jest wyznacznikiem miłości. Ślub będzie, myślę, że będzie. Mieliśmy zrobić, chyba jak dobrze pamiętam, w tamtym roku myśleliśmy o ślubie, ale no jeszcze go nie ma. Można kogoś kochać i ślubu nie mieć. Wydaje mi się, że my mężczyźni to raczej robimy to dla kobiet. Kobietom bardziej zależy na tym, żeby mieć ślub i wszystko w takim porządku, nie poukładane. Także no jest to dokument dla mnie na przykład, nie? To, że nie mamy ślubu, to nie znaczy, że nie wiem, nie kocham Daniki czy coś. Rozumiesz, o co chodzi? Myślę, że zrobimy ten ślub, nie wiem, może w tym roku, ale jakiegoś ciśnienia z tym nie ma. Następne. Kogut w kurniku, kury noga, haha. Dlaczego nie nagrałeś tej awantury? Wiesz co, nie wolno nagrywać w szpitalu. Pewnie dlatego, żeby nie pokazywać tego, co tam się dzieje. Jak siedziałem w pokoju, to tam nagrałem. Starałem się coś tam pokazać, chociaż niewiele mogłem. No ale jakbym wyskoczył z kamerą na korytarz, to zaraz by mnie ochrzanili tam <laughs> na bank, nie? Wszędzie były porozwieszane kartki, nie nagrywać, że zero smartfonów, zero kamer. Więc z jakiegoś powodu to tam pozaczepiali, nie? Po prostu chyba nie chcą, żeby ludzie pokazywali, co oni tam robią, to znaczy czego nie robią, bo nic nie robią. Zauważyłam, że Danusia prosi o zupę. To pan kupuje jej inne jedzenie. Chciała kurczaki, pan kupił jej pizzę. Dlaczego? Czy pan jak prosi Danisię, żeby gotowała zupę, to Danisia gotuje na co ma pan apetyt, czy na inne rzeczy? Nie rozumiem, czemu wiele ludzi z Polski nigdy nie kupi czy zrobi to, co jest proszone.
Tylko zawsze coś innego. Gratuluję pięknego syna, serduszka. Dziękuję bardzo, Basiu, za gratulacje. Wiesz co, często jak na przykład Danika, tak jak była teraz w szpitalu, kup mi zupę, ale nie poszedłem, nie było zupy, to był jeden sklep w okolicy, gdzie można było coś kupić. Więc często jak kupuję coś dla niej do jedzenia, to to, co jest dostępne. Jeżeli to jest na przykład Carmen, ja na przykład jadę do Carmen i ona mi powie, kup mi zupkę, no to oczywiście tam jest tych sklepów, nie wiem, za 20 albo więcej, więc jest gdzie kupić. No ale tak jak byliśmy tam, to troszeczkę dalej od miasta ta klinika, więc nie kupiłem. Była taka sytuacja, rzeczywiście masz rację, że Danika mówi, żeby tam kurczaka kupiła, ja kupiłem pizzę, dlatego, że nie byłem przy kurczakach, no. Znaczy byłem przy kurczakach, tylko że potem musiałem jeszcze jechać coś załatwić tu, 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 a potem musiałbym wracać do tego sklepu specjalnie po te kurczaki, więc... A byłem przy pizzy, mówię, wiem, że Danika lubi pizzę, więc ja nie mam z tym problemu, Danika też nie ma problemu. Gratulacje. Dziękuję. Czy na Filipinach są pampersy? Tak, są. Dan... Dobra. <laughs> Cześć, co sądzisz o Luzon? Północno-zachodni Luzon, ściśle Ilocos. Poznałem Filipinkę kilka tygodni temu w Polsce i zastanawiam się, czy przeprowadzka tam byłaby ciekawym wyborem. Który ewentualnie region wygląda atrakcyjnie pod kątem rozwoju turystyki i biznesu. Słuchaj, wiesz co? Luzon. Chyba byłem na Luzon, na Ilocos. Tak mi się wydaje. Ale wiesz co ci powiem? Tak. Zanim podejmiesz decyzję o tym, żeby się przeprowadzić, to przyjedź sobie tutaj na wakacje pierw. Zobacz, bo nie każdemu Filipiny odpowiadają. Nie róbcie takich rzeczy, że na podstawie filmików. Znaczy ja tak zrobiłem, ale wy tego nie róbcie. <laughs> Na podstawie filmów osób, które mieszkają tutaj, podejmujecie decyzję o tym, żeby zamieszkać. Lepiej jest mimo wszystko przyjechać pierw na te wakacje, na 2-3 tygodnie. Przynajmniej zobaczyć. Także przyjedź pierw. I znajdziesz swoje miejsce. Najlepiej pojechać w kilka miejsc. Gdzieś na przykład my, vlogerzy, zmieniamy raczej miejsca. Ja zmieniałem miejsca, nie, zamieszkania, żeby zobaczyć, jak jest tu, jak jest tu, jak tu. Teraz już usiadłem na Bohol. No ale zmieniałem wcześniej. Który region atrakcyjny pod kątem turystyki i biznesu? No myślę, że ten tu, Panglao, Siquijor.
Generalnie ten rejon Visaya jest ok. Wiecie co, dużo jest miejsc pięknych na Filipinach. Niektóre miejsca nie są turystyczne, ale zaczynają się rozwijać i wiesz, będą bardzo turystyczne. Dobre dla takiego biznesu, nie za jakiś czas, także chociaż biznes, no tutaj to też bym uważał. Kiedyś jak sam przyjechałem na początku, to właśnie, już nie pamiętam, a chyba z Australii był ten koleś, a on sklerozę, także wybaczcie. Ale powiedział do mnie jedną rzecz, ja się śmiałem z tego na początku i tak trochę olałem, ale w sumie miał rację, summa summarum. Najlepszy biznes na Filipinach jest nie mieć biznesu. Ty pewnie tak samo podejdziesz do tego jak ja, że się uśmiechniesz, ale potem jak już otworzysz jeden, drugi biznes, to zobaczysz, że to jest jednak prawda. Czy twoi znajomi Filipińczycy mówią coś o sytuacji, o zagrożeniu z ich strony? Czy orientują się w sytuacji politycznej kraju? Oczywiście, że się orientują, oczywiście, że mówią, między sobą rozmawiają. Jak się spotykam z nimi na jakichś tam urodzinach, fiestach, czy na jakieś tam okazje, no to rozmawiają na temat, co się dzieje, no i bardzo są zaniepokojeni tym. Myślę, że teraz się już trochę to uspokoi, ale tematy były praktycznie cały czas o tym. Zawijajcie do Polski, jak na tym klepisku pod wiatą i w upale można żyć? No można żyć na klepisku pod wiatą i w upale. Wolę tu szczerze na tym klepisku pod wiatą i w tym upale niż na przykład u siebie w mieście tam w Polsce. Nie ma gdzie odpocząć, popracować. Wszyscy się kręcą, zero intymności, jak w jakiejś komunie. Co na tej wsi można zrobić? Robić. Jak zarobić i utrzymać rodzinę? No dobra, tutaj to ci odpowiedziałem już na pierwszą część. Znaczy ja odpoczywam tutaj. Ja naprawdę tutaj się czuję bardzo dobrze. Jakbym się źle czuł, bym się nie odpoczywał, no to pewnie bym zmienił miejsce zamieszkania. Chociaż czasami ostatnio, no rzeczywiście dzieci jest za dużo, nie? Tu za dużo się dzieje i tu masz rację, wszyscy się kręcą, ale jest to spowodowane tym, że no Lin Lin pracuje tu i ona przychodzi z dwójką dzieci i za tą dwójką dzieci przylatują następne dzieci i tu się robi taki kindergarten, nagle, nie wiem, 9-10 osób tutaj jest i rzeczywiście jest za dużo. Myślę, jakby Lin Lin nie pracowała, bo tak nie było wcześniej, no to się tak nie kręcili. No ale chcemy jej jakoś pomóc, wiem, że ona ma ciężką sytuację. Nie wiem, może zrobimy tak, muszę też to przedyskutować z Daniką, żeby po prostu przychodziła, nie wiem, co drugi, trzeci dzień i robiła nam tutaj rzeczy.
Nawet za te same pieniądze, tylko że po prostu jej tutaj mniej było, no. Ale no zobaczymy jeszcze. Muszę pogadać z Daniką o tym. Co można robić? Na przykład w hamaku leżeć. Jak zarobić i utrzymać rodzinę. Raczej bym tutaj się skupił na jakimś dochodzie z zagranicy Filipin, niż szukać jakiegoś zajęcia tu. No można, wiesz, nurkowanie na przykład, zrobić instruktora. Tylko to też ciebie nie będzie całymi dniami w domu, nie? Zaczynasz nurki, wiesz, wcześnie rano, 7:00, kończysz godzina 17. Potem zawsze jest taki entertainment, ale to zawsze jest praktycznie. No, czyli po nurkach z tą parą, jak robisz im kurs, czy tam z jakąś osobą, zawsze idziecie do jakiegoś baru i tak dalej. No tak to wygląda, nie? Więc cały dzień z głowy. Mariusz, czy ty zawsze musisz się brać za coś, na czym się kompletnie nie znasz? Zawsze. Marek, ja lubię wyzwania. Lubię robić rzeczy, które nie umiem. No, uczę się, rozwijam się w ten sposób. Są tak naprawdę trzy rzeczy, na których się dobrze znam. Pierwsza to jest robienie filmów. Druga to jest muzyka, tworzenie muzyki. Trzecia to jest trading. Tradowałem przez długo, byłem traderem na stock market, nie na Forexie, ale do Forexu bym nie wrócił. Ale raczej jakbym miał wrócić do tradowania, to wróciłbym na stock market. No to są te trzy rzeczy, na których się znam i je wiem, jak robić. No a pozostałe, no nie znam się, nie? Dużo rzeczy widziałem, od taty się nauczyłem, ale no fachowcem w tym nie jestem, nie? Także jak czegoś nie umiem robić, na przykład ta studnia, nigdy nie robiłem studni w swoim życiu, nie? No to się uczę, tak? No przecież nigdy nie jest za późno na naukę. Zrobię raz, drugi raz już będę wiedział, nie? Co mam nic nie robić, tylko dlatego, że czegoś nie umiem zrobić, no to nigdy czegoś nie nauczę, nie? Takie dziwne trochę, Marek. Dziwnie mówisz tutaj, nie wiem. Wojtek Kwiecek. No, Wojtek, na ciebie to uważam, wiesz, tutaj, bo to ja widzę, że przeczytałem sporo twoich komentarzy, w ogóle wszystkie przeczytałem, nie? Ale tutaj piszesz różne dziwne rzeczy i dlatego cię tutaj wymieniam w tym filmie, że jak się nie ogarniesz, to cię po prostu wyrzucę, nie? I nie dlatego, że wiesz, bo ja rozumiem krytyka, okej, ale ja przeczytałem wszystkie twoje komentarze, wszystkie, nie? Także uważaj.
Ten akurat jest ok. Najbardziej niewygodne pytanie dla twojej wybranki. Kiedy, a wręcz czy w ogóle weźmie się do pracy? Danika nie ma potrzeby, żeby pracowała. Danika się zajmuje domem, dziećmi naszymi i niech tak zostanie, niech wychowuje dzieci. Jeżeli będzie chciała kiedyś iść do pracy, będzie miała taką potrzebę, no to przecież ja jej nie mogę zatrzymywać i będzie chciała, to niech pracuje, ale póki co, no teraz jeszcze jak mały się urodził, no to już w ogóle na jakiś czas jest uziemiona, nie może iść. Bo? Ale mi tutaj osa lata. Nie, to szerszeń jest jakiś. Jezu. <laughs> Spadaj stąd. <laughs> Jezu, Boże, ja się boję tych owadów, tak. O której naszego czasu zaczynasz pogawędki? Live streamy zaczynają się o godzinie 11, między 11 a 11:30 czasu filipińskiego. U was się czas zmienia, u nas nie, więc różnie to może być. Raz jest to godzina 17, u was innym razem 16, czy tam 18. Także musicie sobie sprawdzić, kiedy oglądacie ten film, nie? 11, 11:30 czas filipiński. Czy orientujesz się może, po ile są apartamenty na Panglao? Takie w granicach 30-50 metrów. Wiesz co, apartamenty to jest, tak myślę, w takich metrażach to od 15 no, do 25, 30, nawet 35, ale to już mega myślę, apartament. Zależy, wiesz, możesz się sobie za 100 tysięcy wynająć peso, nie? Mówię w peso, nie? Hej Mario, odbiegnę trochę od tematu tego vloga, ale przestraszył mnie trochę ten kaszel Vanessy, który słychać w tle. Może by się z nią bryknął gdzieś do lekarza. Może jakiś antybiotyk, syrop, wszystko z nią ok. Baniołek się chyba męczy. Wiecie co, tutaj często dzieci chorują. I na przykład jak wy oglądacie, teraz to w zasadzie jestem na bieżąco trochę z filmami, ale jest tak, że mam na przykład 4-5 filmów do przodu, czyli to, co wy oglądacie teraz, no to było nagrywane 5 dni temu. Teraz w tej chwili nie, ale zaraz to wróci do normy. Ja muszę nadrobić te filmy, muszę zrobić sobie taki gap 4-5 filmów, żeby mieć większą swobodę działania. Tutaj to dla mnie jest, nie? Także na przykład widzicie, że Vanessa, nie wiem, kaszle, no to my już następnego dnia albo jesteśmy u lekarza, albo przynajmniej w aptece i ona nam dostaje jakieś leki, także spokojnie. My dbamy o dzieci, żeby były zdrowe, także no mówię, jak się coś dzieje, to albo Coś na przykład jakieś tam przeziębienie zwykłe, to jakiś tam syropek czy coś. Jak widzimy, że ten kaszel rzeczywiście teraz, Piotr, co mówisz, ten kaszel był okropny, no to żeśmy pojechali do... Chyba pierwszego dnia żeśmy dali jej swoje leki, jakieś tutaj, nie pomogło i następnego dnia wtedy pojechaliśmy do lekarza. Mario, czy to prawda, że grałeś przybysza z kosmosu w słynnej komedii Kapuśniaczek z Louis de Funès? Nie, ale chciałbym bardzo. Bardzo lubiłem ten film, ale rzeczywiście, słuchajcie, to jest w sumie komplement dla mnie. No, jakby była taka możliwość, to bym zagrał, nie? Podobnie bym wyglądał, no. Także dzięki, dzięki Bartek. Czy nie mam odkurzacza? Nie mam odkurzacza. A może się jeszcze wybierzesz na jakiś wypad z kumplami? Tutaj taki sarkastyczny komentarz. Tutaj Lucyk chyba go zabolało, że wybrałem się na wyprawę z Przemkiem i z Bartkiem. Tak, oczywiście będę jechał na wyprawę. Nie teraz, ale wkrótce będę jechał. Na razie Danika mnie tu potrzebuje. Jak Danika będzie ok, żeby zostać sama z Dzidziusiem i z mamą tutaj, z dziewczynami, a ja będę miał jechać, no to pojadę, nie? Chcę nagrać materiał jeszcze, ale muszę pierw zrobić ten, co mam, wyedytować i wtedy będę myślał o wyjazdach. Także nie wiem, ile to zajmie. <laughs> Który rejon Filipin najlepszy pod względem pogody? W rejonie, w którym mieszkasz, chyba trochę za gorąco. Wiesz co, Jan? Kurczę, bardzo mi się podobało tam na północy Filipin, jak byliśmy z chłopakami. Tam była naprawdę taka polska pogoda, bo nawet jak było, wiesz, tam słońce to dawało codziennie, było gorąco, ale ten zimny wiatr, nie? Bo to wiesz, tam prawie 2000 metrów wysoko i północ Filipin. Także naprawdę tak jakbyś miał cały czas klimatyzację na siebie, nie? Non stop taki wiaterek, zimny wiaterek, więc mega tam jest, jeżeli chodzi o klimat, temperaturę. Północ Filipin. Ale nie zrób takiej głupoty na przykład, że nie wiem, poznasz dziewczynę Bisaja, na przykład no wiesz, tutaj gdzieś, gdzie my mieszkamy i pojedziesz z nią mieszkać tam, bo to jest niedobrze. Z tego względu, że ona jest z tego regionu, pojedzie tam, ciężko będzie się zaklimatyzować. Już nie chodzi o samą temperaturę i życie tam, chociaż będzie jej zimno na pewno, ale chodzi o to, że ona jest zupełnie z innego rejonu i społeczność tam może jej nie zaakceptować i zawsze będzie ją traktowała inaczej niż tych swoich tam na miejscu, wiesz, inny język, dialekt.
No, tak jest. Plus do tego dojdzie, wiesz, ta temperatura, której może być za zimno dla niej. O, jak na Filipinach można się przeziębić? Chyba od zimnego prysznica. Nie, raczej nie od prysznica. Myślę, że to jest częste na przykład wchodzenie, wiesz, do sklepu, gdzie jest klimatyzacja, nie? Jesteś spocony, zgrzany, wysoka temperatura ciała, wchodzisz do zimnego pomieszczenia, wystarczy parę minutek i już jesteś załatwiony. Nie wiem, jedziemy na przykład, to samo jest z vanem. Wchodzimy do vana, klima, wiesz, wali na ciebie prosto w twarz zimno i potem wychodzimy w Tagbilaran, znowu słońce. No i to właśnie są takie momenty, kiedy się można przeziębić i załatwić. Teddy bardzo ważną kwestię poruszył. Dzieciątko musiało zostać w szpitalu jako zakładnik do momentu zrobienia opłat i reszty biurokracji. Tak. Znam przypadek w rodzinie, a w grę wchodziło 600 tysięcy. To sobie tu przeczytajcie do końca. Nie, to jest do końca. Przeczytajcie sobie cały ten komentarz. Tak, często, słuchajcie, szpitale no, nie wypuszczą cię, jak nie opłacisz tych rachunków. Jest to nielegalne, zatrzymywanie pacjenta na siłę w szpitalu, to nie wolno tak robić, ale Filipińczycy o tym nie wiedzą i dlatego siedzą w tym szpitalu, a ci pracownicy szpitala, no jak nie zapłacisz, to nie wyjdziesz, nie? Nie, nie jest tak, możesz wyjść ze szpitala. Wiecie, ten rachunek się powiększa, nie? Bo na przykład, nie wiem, jesteście już zdrowi, gotowi wyjść do szpitala i macie rachunek na 300 tysięcy. A oni was będą trzymać w tym szpitalu przez następne 2-3 tygodnie czy miesiąc i rachunek się zrobi 600 tysięcy. Nie, idziesz do księgowości, mówisz, proszę mnie wypisać, oni ci wtedy dają jakiś tam dokument, nie wiem, ustalasz z nimi ewentualnie spłatę i tyle. Można to ogarnąć. Ale bardzo często jest tak, że w ogóle nie zrobią wam operacji, jak nie dacie pieniędzy. To mówią na przykład, że to może kosztować, przypuśćmy, 300 tysięcy, ale lekarz chce, nie wiem, teraz gotówką 100 tysięcy pod stołem, nie? Jak nie dacie tych 100 tysięcy, to oni w ogóle nie zaczną wami się zajmować. Ja w szpitalu byłem, no to każdego dnia przychodzili, żeby zapłacić. Nie? Tam chyba jest, jak przekroczysz, nie wiem, 20 tysięcy, czy zależy od szpitala, 30 tysięcy peso. Jak się rachunek uzbiera, to od razu przychodzą z księgowości i mówią zapłać, nie? Prawda jest taka, że bardzo dużo ludzi ma problemy przez to właśnie. Nie mają pieniędzy na to, żeby pokryć koszty tego szpitala i po prostu no, muszą umrzeć.
Lekarz nie zrobi operacji. Ciężka naprawdę sytuacja. Na przykład ten nasz sąsiad tutaj, on ma te dwie nerki, mu nie działają. Chłop nie ma pieniędzy. Naprawdę ma ciężką sytuację, a oni go trzymali w szpitalu w Cebu. Rachunek miał chyba na 400 tysięcy peso. No i go nie chcieli w ogóle wypuścić, aż on tego nie zapłaci, nie? I słuchajcie, 400 tysięcy nic mu nie zrobili tak naprawdę. Dalej ma problemy z tymi nerkami, nic nie zrobione, tak? Musi mieć... Chodzili do majora, gowernera, są jakieś takie instytucje charytatywne, no i jakoś uzbierali te pieniądze i zapłacili ten rachunek. Ale no nerki nie działają. Operacja, kiedyś poznaliśmy takiego pana, to na Bantayan restaurację prowadzi. I on miał właśnie z nerkami coś, musieli mu nerkę przeszczepić. To coś już nie pamiętam teraz, to musiałbym wrócić, bo wy możecie też wrócić do tego filmu z Bantayan. Coś chyba około 2 milionów peso, przeszczep nerki. Akurat on miał pieniążki, więc zapłacił to i ma nerkę, ale no, takich ludzi jak mój sąsiad to jest naprawdę bardzo dużo na Filipinach. Przykre to jest, no. Słuchajcie, dobra, no taki smutny koniec, ale to tyle na dzisiaj. Ja się biorę za studnię, muszę to zrobić. Także do zobaczenia. <laughs> Dzięki, że oglądaliście. Pozdrawiam. Hej, trzymajcie się.